Witajcie, witajcie! Dzisiaj na początek pójdzie jedna beczka do otwarcia. Później zagramy sobie oczywiście potyczkę, bo mamy nowy dzień, zobaczymy, może wbijemy sobie jeszcze drugą na koniec. No i chciałbym powoli jakieś tutaj karty sobie zrobić. czterysta sześćdziesiąt mamy tych fragmentów. Zbieram jednak na te osiemset, zobaczymy, zobaczymy. Na razie beczuszka.
Beczki na każdą kieszeń.
Witam trollu, jak tam dzisiaj? Spoko, może być? Jeszcze nam dziesięć brakuje do drugiej. Myślę, że jak wygramy, to będzie ok. Ewentualnie pogramy sobie dwie potyczki, żeby coś tam się udało wbić. No i cóż.
Może zupy zje.
To otwieranie jest fajne, nie?
Dobra.
Bardzo fajne. O, ho, ho! Dwie niebieskie. Redańska elita, świetna karta, ale już mam trzy. Bomba dwimerytowa, nie mam. Zresetuj siłę wszystkich jednostek. To jest dobre, jak mm, przeciwnik ma wysokie, czyli zielone karty. One są tam podwyższone przez różne jednostki przy, i przez różne karty, nie? No, nie opłaca się oczywiście, jak ma czerwone. Spoko. No i jaskółka, czyli bombę może sobie wrzucić gdzieś. Kurde. Jakbym grał na Królestwa Północy. I też można... Jak gram Skellige. Dzisiaj zagramy sobie Skellige, wezmę sobie tą bombę, wypróbuję.
Więcej.
Uuu, tutaj lipa. Tutaj straszna lipa. Wezmę sobie tych zwiadowców. Ale tu widzę beczuszka. Katastrofa. No ale cóż. Idziemy sobie dzisiaj zagrać Skellige. Pyk. Co my tu mamy ciekawego? Srebrne karty. Sześć w talii. Może Lambercik? Nie będziesz potrzebny. Tutaj mam skrzeszacz, Svanrigę, róg dowódcy. Hmm. No serio, tu jest sześć kart? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, Lambercik na razie idziesz, jak pójdą inni Wiedźmini, to przyjdziesz. Okej, czyste niebo, deszczyk. No jest okej. Co by tu jeszcze można wrzucić? Tutaj mam pełno tego. Ten niedźwiedź, on tak pizga do swojej jednostki i do, przeciw, do przeciwnika, więc... No nie wiem, nie wiem. Ten drakar trzeci. O, czemu nie? Może na rogu coś albo na gromie pójdzie. Dobra, trzydzieści kart. I gramy Skellige. Spoko, spoko. Dawno nie było, nie? Ostatnio graliśmy potworami, królestwami.
I co tam? Uuu! Na Franceskę, czyli na Scoiatael.
Na chwałę Skellige!
No to może damy radę. Zobaczmy, co tam jest. O, jest ta bomba dwimerytowa. Tylko czy mi się przyda? Tutaj mamy na minusik. Mamy skrzeszaczy. Tylko Regis ze złotych. Mamy deszczyk? Nie mamy deszczyku. To Drakar idziesz. Trzęsienie ziemi. No on będzie miał... Ale... Zresetuj siłę wszystkich. To muszę to zrobić przed tym na pewno. Tu mamy wskrzeszaczy, piąteczka. No w miarę ta talia jest ok. Jeszcze jest róg. Z tym będę musiał uważać. No ale chcę wam to pokazać. No cóż. Pozwolił ci rozpocząć. No spoko.
Wiem, że w coś się wpakowałeś.
Z tym muszę uważać, bo jak on będzie miał też osłabione jednostki, no to się zresetują.
Pomogę ci.
No ale w Scoiatael.
Tak, tak, tylko dokończę piwo.
Scoiatael głównie bije przeciwnika, nie? Dobra, damy tą piąteczkę, będzie na wskrzeszenie.
A niech mnie kraken pochłonie.
Kapłanka Frei, tu jest ta znowu. Wskrześ jednostkę.
Elfie gadanie.
To jest spoko, tu mamy dwójeczkę niestety. Trzech jednostek, dobra, jeszcze poczekam. Możliwe, że nawet krachy polecą. I ta bomba, żeby tego sobie zresetować, bo on ma tutaj dwa. Przy wskrzeszaniu by miał tą dwójeczkę tylko. Dobra, lecimy chyba tą pierwszą rundę w miarę, w miarę ostro.
Tirsela!
Mam dwie kapłanki, te takie medyczki. No. Jest okej. Zaraz tego dziabnę albo tą czwóreczkę, albo tą czwóreczkę sobie zostawię. Kurde, wystrzelam się ostro, tu widzę. Ty idziesz i ta bomba pójdzie.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!
Bo on ma tutaj plus. Też ma mały plus, ale spoko. No, bardzo mocno będzie ten plus, ale zwiększa o dwa. No cóż no.
Iorweth.
Ty chłopie. Zagraną kartą specjalną. Ubezpieczył się na tą bombę. No, zajebiście. Wiesz co? Mniejsz o dwa. No nie no, nie zabiję tej karty. Specjalnych średnio tutaj widzę. Hmm.
Dwójeczka mnie niepokoi. No cóż, najwyżej skrzeszę. Tego kracha też. No dobra, dobra. Ten saper trochę mnie tutaj ostudził. No ale okej.
Wszystko w porządku?
No, świetne. Świetne zagranie. O, dobra, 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 super. Nieźle to zagrał. Jedną kartą. Trzeba przyznać, Regisik, chodź na pole. Trzeba to wygrać. O, gromik jeszcze. Kurde, w ogóle nie mam jednostek. Zobaczcie to. Nie wiem, czym to wygram. Masakra.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Masakra, to jest tragedia. Chyba zrobię tak.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
A, on ma szósteczkę bazowo. Dobra, myślałem, że będzie miał minus.
A niech mnie kraken pochłonie.
No to trochę się uspokoiłem. Ale spali mi to. Tą dyszkę. W sumie chcę zrobić tak, żeby na ostatnią rundę zostawić tą medyczkę i sobie jeszcze Freję wskrzeszę i znowu tego. I on będzie miał już czternaście, nie? Okej, super. Wiem, że ci Ciri do łapy wraca, ale ja mam trochę tych dziwnych kart. Czyste niebo. Dramat. Dramat, dramat. Chodźcie wy.
Masz serce, Ancrate.
Dramat. Masakra. Żadnych jednostek, nie? Jak położę karty, które się skalują ze specjalną, to tu ma z dwadzieścia punktów.
Z zębem wiewióry!
Kurde mać. Ja to chyba na rogu zaraz puszczę, bo patologia. Chociaż nie. Położę to wszystko. Chyba to położę wszystko, bo mogę nie mieć jednostek później. Chyba że ten grom. Będę wskrzeszał tych? Chyba nie już. Ten będzie miał szóstkę, ten dziewiątkę. Już bomba mi się nie przyda później. Dobra, to chodź.
Niech bogini chroni cię od złego.
No niestety, muszę to teraz zrobić, żeby mieć czym grać.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
No. To się zresetuje o jeden, więc tam... Czy o dwa?
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
O dwa. Jeszcze nie ma dramatu. Czyli tak, robimy bombę. Później grom na to. Teraz... No teraz jest takie dziwne. Czy on będzie miał pogodę? Może w sumie mieć. Jak dam ten róg, to już ta bomba mi osłabi. No jednej karty chyba nie będę mógł użyć. Z tego co widzę. Czyste niebo też do dupy. Dramatyczna sprawa, wam powiem. Hm. Bomba nie przyda mi się jednak. Ale zostawię ją w talii, bo na takie sytuacje, jak są osłabione jednostki, Skellige może być. Dobra, ładnie. Widzę, że nie masz pożogi. Czy teraz już ci walnąć jakieś to? Ty będziesz na dół coś klikał. Nie masz pożogi, chłopie. Tyle ci powiem. Nie masz. Najwyżej dwadzieścia cztery stracę, ale... A, może wymieni.
Robimy to, co musi być zrobione.
Kurde. No, zostawimy to już losowi. Ciekawe, ciekawe. Coś tam na stole już mam. Bombka do wyrzucenia. No, masz tego pazura. Chociaż... Z... A, będę musiał walnąć swojego, nie? Trzech jednostek. O, nie mam wyboru. Będzie trzeba sposować.
Biorę się do roboty.
Będzie trzeba sposować. Dobra. Ciekawe, co tam ma jeszcze. Czternastka. To niestety nie mogę.
No, takie negocjacje to ja rozumiem.
Co by się stało, jakbym miał mróz? Wygrałbym.
Masz trzydzieści cztery punkty?
Wszystko w porządku?
Ech, mogłaby pożoga wylecieć, nie? Ciekawe. Zajebiście. Jeszcze poddałeś? No to nie wiem. Pogratuluję ci, ale średnio. Chciałem widzieć wynik. Nowy dzień mamy. No i co tam? Kurde, chciałem złoto. pięć złota. dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, to zaraz się widzę z wami, jak zdobędę beczkę. Zagram sobie jedną taką szybką. No i wygrana. I co tu my tu mamy? O, piętnaście złota i fragmenty i super. Mamy sto dziesięć. Na kolejną beczułkę, bo chciałem dzisiaj dwie otworzyć na nagraniu.
Kupuj beczki, kto nie kiep, dobry towar ma tu sklep.
Żebyście widzieli, co tu się dzieje w kartach.
Sekret sklepa tkwi w naturze.
No dawaj, dawaj. Patrzcie, już prawie pięćset tych fragmentów. W sumie by było pięćset, bo mamy tutaj jeszcze takie niepotrzebne karty. Ulewny deszcz, no Straż Królowej. Wran i Talar. Chyba mam go. No to Talar do niszczarki.
I więcej.
I? No. Ostatnio złote nie lecą coś. Ale spoko. Kto by tu się nadał? Chodź ty. Damy do niszczarki coś. czterysta osiemdziesiąt pięć. No jest potencjał, jest potencjał. Mamy do zniszczenia cztery. No i fajnie, jest pięćset dziesięć. Ja się czaję na tego Henselta. Ale w sumie też można do potworów sobie kupić na przykład Leszego, nie? On za dwieście. Hmm, ciekawe, ciekawe. Ostatnio ktoś położył tego smoka. Wam powiem. Tego smoka, on nie wiem, czy on jest w królestwach, czy on jest neutralny. Chyba neutralny. Tak, tego smoka ktoś położył. No nieźle, to jest niezła karta. Co by tu jeszcze było ciekawe? Dajcie znać, co byście stworzyli z tych złotych. Chociaż mamy w każdej talii po cztery, ale może coś nowego by się przydało. No, Regis i Yennefer na pewno zostanie. A tutaj resztę można sobie zmieniać. Tak wam powiem. Coś tutaj można wybrać. Na pewno bym dowódcę zmienił. I trochę srebrnych. Ta, ta, ta jest fajna karta. Tak, to jest fajna karta. I ten Jewin. No, ten jest rzeźnik. Ostatnio jak zagrał mi tego kombosa, to nie wiedziałem, co się dzieje. No ale dobra. Na razie to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście zobaczymy. Może zagramy sobie z Scoiatael, a może potworami i wbijemy level. Zobaczymy. Bywajcie.